Dobra, siemanko, tutaj Bosman, a tam jest Stejker gdzieś.
Dobra, sie, siema, siema.
Nagrywamy Block Party, tak dobrze pamiętam.
No jestem. Czekaj, czekaj, nagrywa się? Nagrywa się, dobra.
Tak, tak.
Już, ba, już się bałem, że zaraz, że spadnę.
O, jestem koło ciebie. Nie, to nie ty. <laughs> To jakiś inny Steve.
A ja... Ja byłem za tobą.
Akurat na tym stałem.
Ja byłem za tobą, wiesz?
Aha. Spróbujemy wygrać oczywiście.
Nie damy rady, ale spróbuję.
Adama w ogóle ogarnąłeś, że tu po pokazuje, jaki kolor ma ci wylosować?
Eee, Lighting Grey.
O, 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 o!
Nie zdążę! Nie zdążę! Zdążyłem.
Ja cię kurczę!
Nie ten kolor.
Nie, jeden skok!
Aha, ja ledwo zdążyłem.
Więc tak, ja pauzuję nagrywanie.
Kurde, czat, czat mi zasłania.
Adam będzie dalej cisnął.
Czat, czat mi zasłania ekran. Jezu.
Ja Adam spauzowałem.
Dobrze. Czekaj, nie to, to. Dobra, to on spauzował, ja gram dalej.
Obserwuję cię.
Okej.
Zgubiłeś się.
Jestem?
Prawie, spadłeś.
No, człowieku.
No widziałem, jak się gubiłeś, tutaj jest tu.
Nie to, to. Tak, to, to. Ile zostało? Pięciu, tak?
Tak. Pięć, e, pięć dancerów. Już ma speed level piąty.
Jestem.
O!
A, jeszcze.
Dawaj! Trzy, trzy losowy.
No.
Trzy ogółem z tobą. Znaczy cztery z tobą, a trzy zostały. A to było łatwe.
Tak. Znaczy jak byłeś tam, nie? E.
O, zostało dalej czterech.
No.
Speed level sześć, Adam już jest.
Kurwa, nie dam rady, zaraz padnę. Gdzie to jest? Tam! Ja, kurde, cofnęło mnie. A widziałeś to?
Ajajajajaj.
Cofnęło mnie.
Tak?
No. Dobra, to wracamy w następnej rundzie. A to następna
A więc tak. A więc tak, witamy po przerwie. Mamy tu nową arenę, a tu ktoś stawia jakieś domki w czacie.
Tak, oto.
Spróbujemy teraz wygrać. Jeszcze będzie jedna runda. A tu je, leci Norweg.
No. A ja zapomniałem zastopować i nie wiem e, tego, e, ile już nagrywamy dokładnie.
Najwyżej ogarniemy to sami.
Tak.
No to jedziemy.
Dobra, żółte.
Dobra, już przeszedłem dalej. <laughs>
A ja spadnę tak dla tego. Tak nazwałem.
Spadłem.
Tak?
Prawie. <laughs>
<laughs> Jest. Pomarańcz.
Jestem.
Orange. A, gonię cię, gonię cię. I teraz tak spadł. Szkoda, że się nie da bić. Na środek, na środek!
O kur... Wiem! O!
Dobra, czekaj, tak sobie odsunę mikrofon.
Środek znów.
Nie tylko.
O kur...
Co, spadłeś?
No.
Aha. To to.
Więc ja w tym momencie pauzę nagrywanie znów. Jak się ale siara.
Dobra.
Ale mój materiał będzie krótki. Jeszcze dzisiaj możliwe, że nagramy hide and seek. Prawda, Adam?
Możliwe, no. Ilu szóstka jeszcze została, dobra.
Teraz zaczynamy w ogóle takie fajne minigry nagrywać. Może jutro, jak się uda, nagramy coś z...
To jest to.
Nie Mineplexa, tylko z... Już nie pamiętam, jak się ten serwer się nazywa. Tam co jest ten...
Trollcraft.
Yy, coś jest...
Trollcraft?
Nie. Zobacz, zobacz, już nie pamiętam.
No to tamto, kurde. Ale trzecie miejsce.
Ta? Spadłeś?
No, no trzecie miejsce mam.
No to zastopuj, zastopuj.
Dobra, to no. No jest to już trzecia runda.
O właśnie, no właśnie, cześć, to już jest trzecia runda. Tak, i ostatnia.
No.
Tak. A tu jakiś gościu kolejny piłkarzyk biegnie.
Tak.
Czekajcie, znów ma takiego speeda jak tamten Messi. Pamiętasz?
No, są...
Six, five, four, three, two, one. Szczęśliwego nowego roku!
Zero. Zero, nie ma zero. Znowu żółty?
Mniej niż zero.
Nie.
Mniej niż zero.
Nie ten!
<laughs> Ale...
<laughs> Nie ten. Jezu, nie na to.
Ale patrz, nie, nie byłem.
No wiem.
Mniej niż zero. Wow.
Znalazłem. Ilu ludzi odpadło? Odpadłeś?
Dobra. Tym razem nie pauzuję, poczekam na Adama.
Kurde, zasłania mi.
<laughs>
Zasłania mi. Czat mi zasłania.
Widzę cię, znaczy sam jesteś.
No wiem, jest pięciu.
Mniej niż zero.
Mniej niż ja.
Po czym pokazywałeś, gdzie iść?
Bo jestem znak drogowy.
<laughs> Krowę ktoś postawił? What the fuck?
Co?
Co jest?
Nie wiem.
Ktoś krowę puścił i ona wybuchła.
<laughs> A, to wiem, no bo to się kolor też zmienia. Tak, to to. A, co? Nie. Jak to było to? Ja dokładnie patrzyłem, to było to. Dobra, kończ...
Dobra, no to wychodzimy, a nie pauzuj.
kończymy.
Chodź tu, chodź. A dobra, my się nie pożegnamy jakoś. To osobno się musimy pożegnać, bo tu nas nie widać. A więc tak, był dzisiaj ze mną mój, no, mój współpracownik z kanału Stejker.
No tak, no.
To był,
Oraz mój murzyn. Bosman.
to było Block Party. Do następnego.
Cześć.
Uuu.